Witajcie dzisiaj w grupie Dom na start bez kredytu na Facebooku, czyli naszej grupie, gdzie są wszyscy inwestorzy budujący z naszych projektów. Padło pytanie, jak policzyć sobie dokładnie ilość zapotrzebowania betonu i suchego betonu na fundament w domu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Jest to ostatnia zaktualizowana wersja, więc z poprzednimi może się delikatnie różnić, więc tutaj opieramy się na tej ostatniej. I teraz zobaczcie, jak to bardzo prosto policzyć. Interesuje nas tutaj szerokość i tutaj długość. Jeżeli chodzi o te pierwsze, to jest dokładnie to, czyli tysiąc sto siedemdziesiąt siedem i tutaj sześćset siedemdziesiąt pięć z boku. I tutaj jeżeli sobie to bardzo prosto zobaczcie, jak policzymy. Czyli tysiąc sto siedemdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o naszą ławę, no to zastanawia się każdy, jaka jest tutaj szerokość, prawda, tej naszej ławy. Więc wchodzicie sobie w rysunki konstrukcyjne i widzicie, pięćdziesiąt centymetrów jest szerokości naszej ławy. Jeżeli chodzi o chudy beton, jest to dziesięć centymetrów, a jeżeli chodzi o ławę, to jest czterdzieści centymetrów, czyli to jest nasza ława tutaj, a tutaj suchy beton. I teraz zobaczcie, jak to się prosto liczy. I teraz tak, wchodzicie sobie na stronę zbuduj sam dom kropka p l, wchodzicie w tą zakładkę i klikacie kalkulator betonu online. I tutaj zobaczcie, mamy taki kalkulator, tutaj wpisujecie sobie długość, czyli tak jak tam widzieliście wcześniej, wpisujemy sobie jedenaście siedemdziesiąt siedem metra była długość. Jeżeli chodzi o szerokość, to jak wcześniej tam wspomnieliśmy, jest to pięćdziesiąt centymetrów, czyli wpisujemy pół metra, a jeżeli chodzi o grubość, to już tutaj podajemy centymetry. Czyli pierwszy liczymy sobie suchy beton, czyli dziesięć centymetrów. Klikamy przelicz i mamy tutaj dokładną liczbę metrów sześciennych, jeżeli chodzi o naszą pierwszą linię, czyli już pokazuję Wam którą. I właśnie teraz policzyliśmy sobie dokładnie ilość zapotrzebowania suchego betonu na dokładnie tą linię tutaj. I teraz jeżeli mamy drugą, no to dodajemy to do siebie, czyli tam było zero pięćdziesiąt dziewięć, czyli zapisujemy sobie zero pięćdziesiąt dziewięć, pierwsza linia i druga linia jest dokładnie identyczna jak pierwsza, więc sobie tutaj skopiujemy. I teraz musimy policzyć sobie dokładnie, to już mamy policzone, też sobie zaznaczymy, żeby to nam się nie mieszało. Czyli teraz potrzebujemy policzyć dokładnie tutaj te dwie linie. I teraz zobaczcie, tutaj mamy sześćset siedemdziesiąt pięć, jak dobrze widzę tutaj, tak, dokładnie sześćset siedemdziesiąt pięć, już Wam zaznaczam. Czyli to jest ta szerokość tutaj, która jest sześćset siedemdziesiąt pięć, czyli odtąd będzie dotąd, ale wiadomo, że tę część już mamy, tą część już mamy policzoną, więc tutaj jest pół metra i tu pół metra, bo nasza szerokość tej ławy jest pięćdziesiąt centymetrów, więc jeden metr, czyli to i to musimy sobie odjąć od tego. Czyli sześćset siedemdziesiąt pięć, jeżeli mamy tutaj, czyli będzie to pięćset siedemdziesiąt pięć. I teraz znowu przenosimy się do naszego kalkulatora. I zobaczcie, tutaj wchodzimy i tutaj wpisujemy sobie pięćset siedemdziesiąt pięć. Tutaj wiadomo, chodzi o pół metra szerokość i dziesięć, czyli dwadzieścia dziewięć, zero dwadzieścia dziewięć metra sześciennego. I znowu otwieramy sobie nasz kalkulator Czyli mamy dwie linie po zero przecinek dwadzieścia dziewięć. I tutaj, jak widzicie, sobie policzyliśmy wszystko i dokładnie suchego betonu będziemy potrzebowali na te cztery linie jeden przecinek siedemdziesiąt sześć metra sześciennego. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze tutaj jedną rzecz trzeba dodać do tego. I tutaj, jak widzicie, mamy te cztery linie policzone, ale został nam jeszcze ten tutaj właśnie gagatek, czyli tutaj wylewka pod naszą stopę kominową. Żeby ją policzyć, to bierzecie sobie także z wymiarów, czyli patrzycie sobie, że tutaj dotąd jest sześćdziesiąt dziewięć, czyli trzeba policzyć wpierw ten kawałeczek. Ja to zrobię w przyspieszonym tempie i później trzeba policzyć jeszcze dokładnie tutaj ten kawałek, o co jest tutaj dokładnie. I tutaj właśnie z tych wymiarów sobie bierzecie i szybko liczycie. I tutaj zobaczcie, ja tutaj wszystko szybko policzyłem, tu stopa wyszła zero przecinek jeden metra sześciennego, czyli razem obrys plus stopa wychodzi jeden przecinek osiemdziesiąt sześć metra sześciennego na suchy beton. Potrzebujemy na całość, dokładnie na całość, łącznie dokładnie z tym tutaj miejscem, które tutaj widzicie, czyli z tym. Teraz Wam powiem, jak szybko sobie policzyć pozostałe rzeczy, czyli oczywiście jeżeli chodzi o naszą ławę fundamentową. I teraz zobaczcie, jeżeli nasz suchy beton, tutaj, który się tutaj znajduje, ma dziesięć centymetrów grubości i wyszedł nam jeden przecinek osiemdziesiąt sześć metra sześciennego betonu, czyli jak tutaj mamy czterdzieści, jeżeli chodzi o wysokość naszego betonu na ławę fundamentową z kolei, no to logicznym jest, że wystarczy pomnożyć to przez cztery. I dokładnie tyle wyjdzie nasz beton na ławę fundamentową. Pamiętajcie także, że bardzo ważną rzeczą jest, żeby zamawiać zawsze więcej, jeżeli chodzi o beton, czyli mniej więcej o zero przecinek trzy metra sześciennego więcej, czyli w tym przypadku siedem przecinek siedemdziesiąt cztery metra sześciennego. Zawsze zamawiajcie więcej, bo gorzej jest później latać, dorabiać i tam dolewać, niż żeby troszkę zostało i na przykład wylać to do środka naszego wykopu. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcielibyście jakieś takie szczegółowe rzeczy wiedzieć odnośnie naszych projektów, zadawajcie pytania w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję kanału, aby być na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek z Zbuduj Sam Dom.